Wytłumaczę odnośnie bezpiecznego, w miarę bezpiecznego noclegu w górach, czego na pewno nie robić. Macie takie drzewa wysokie. Jesteście w górach. Rozwaliliście się, powiedzmy, że z mojej strony w tamtym kierunku wieje wiatr. Schowaliście się za drzewem i sobie grzecznie śpicie. W nocy przychodzi silny wiatr i drzewo, które jest podmyte, robi coś takiego. Prosto na was. I was po prostu w tym momencie nie ma. Dlaczego drzewa się tak przewracają w górach? Bo to są góry, czyli trochę ziemi, a pod spodem kamienie i skała goła. Drzewo nie ma się jak ukorzenić, żeby oprzeć się silnemu wiatrowi czy silnej wichurze, burzy. Mocniejsze dmuchnięcie, drzewo się przewraca. Jeśli śpicie po zawietrznej, drzewo się przewraca na was. Także pamiętajcie o swoim bezpieczeństwie, jeśli musicie.